Patrzcie, mamy dzisiaj tak, nie na konkurs, nie na ten, a tylko do trade'ów. Mogę się też tradować za zwykłe toalety spaghetti. Czekajcie, bo mi kamerka tak. Moje nuggetsiki. No nie gadajcie, że o. No, nie widać to tak dobrze. Chciałem. Normalnie se dołączył. Co? Ile to daje? 5 miliony. Ej, nawet spoko, jak na sekreta radioaktywnego. Jak chcecie być ze mną na evencie, to spoko. Nie skamuję. W sumie to się dowiecie, jeśli wbijemy 50 subów. Bo ja was bardzo no, lubię, ale musicie wbić 50 subów. Wtedy będę robił transmisję na żywo i będę robił trade'a za Los Burritos. No i jeszcze się może tam coś dzisiaj jeszcze wytraduję za mocniejszego. Albo komuś ukradnę na randomowej prywatce po publiku. Więc wbijajcie proszę 50 subów.